Wiecie, gdzie największe poparcie uzyskuje obecna opcja rządząca, Koalicja Obywatelska, Platforma Obywatelska? W zakładach karnych. Dlaczego przestępcom tak pasuje ta opcja polityczna? Wiecie, dlaczego mafie VAT-owskie natychmiast po 15 października, jak się okazało, że znów do władzy dojdzie Donald Tusk, natychmiast znów zaczęły szaleć mafie VAT-owskie i karuzela VAT-owska ruszyła ostro, nawet nie czekając na 13 października? Powiedzieli, że będą bezkarni. A wiecie, kto ukrócił działanie mafii VAT-owskiej? Kto wprowadził skuteczne narzędzie i do ścigania mafii VAT-owskich, i do ścigania szpiegów pedofilii? Politycy suwerennej Polski przede wszystkim, którzy byli w Ministerstwie Sprawiedliwości. Plus oczywiście niezłomny Mariusz Kamiński i pan Wąsik. Ale Zbigniew Ziobro, ale Marcin Romanowski, Michał Woś. Wielka robota. Komu weszli w drogę? Komu zawadzali? I zobaczmy. Zjednoczona Prawica przez ukrócenie szaleństw karuzeli VAT-owskiej zdobyła środki na programy społeczne, w tym 500+. Nowa opcja, która doszła do władzy przez wzrost bezkarności, niepilnowanie wielkich tuzów, znów się rozszczelnił VAT. Programy społeczne, gdyby mieli swojego prezydenta, to już by się wycofali, ale szczęśliwie nie udało im się domknąć systemu. Wybraliśmy Karola Nawrockiego, więc programy społeczne idą dalej. Ale dziura VAT-owska szaleje i rośnie dziura budżetowa w związku z tym. A wściekłość, frustracja skupione są na tych, którzy ścigali przestępców. Czyli właśnie ci politycy, o których wcześniej wymieniłam. Zatrudnieni w Ministerstwie Sprawiedliwości. I co? I murem za tymi ściganymi, bo robili dobrą robotę.